Sprawy. Dobra, odpaliłem jakby co streamka. A ja nie, nie wiem, jaki jest link nawet. Ta, no jest stream odpalony. No to weź tam odpal. Tego podrzuć, jak możesz. Wbiję tam salam alejkum do nich. Kurwa. Dobra, chodź, idziemy tam, idziemy tam. Kurwa, jara, szczać mi się chce w sumie. Kurwa, myślę, że się odleje jeszcze. Dobra, będę odleję się, jak oni będą tam tego pierdolić coś. A tak, to ja już wiem dlaczego w sumie. O dobra, teraz działa mikro. Myślałem, że już nie działa. Ty lol. Ehm, ja muszę odjebać coś tutaj, bo... Properties.
Ja jestem ujarany, ja pierdolę.
O, dobra, chyba teraz jest głosik. Teraz powinno być.
To będzie nieźle.
No lecimy, kurwa, czy co?
Czekamy na Maria, bo go kurwa wywaliło.
I chuj bije sukę na sukę.
Witam, witam.
Dobry, dobry.
Salam alejkum, achlem, achlem. Inshallah, inshallah.
O ty kurde.
Allah akbar.
Allah Akbar.
Allah akbar.
Allah, Allah Akbar.
Allah akbar.
<laughs>
Jestem.
Allah akbar.
Siemano.
Salam.
Siema, siema.
Salam alaikum.
Salam alejkum. Alejkum salam.
Salam alaikum.
Siema.
Inshallah, inshallah. Achlem, achlem.
Czekamy jeszcze na kogoś, czy... czy, yy, czy...
Nie wiem.
Nie wiem.
Czy open morda? Gryź się.
Czekaj, jeszcze co ja chciałem kurwa zrobić.
Dobra, to może ja tak przywitam. Witam wszystkich tutaj zebranych, e, którzy przyszli z mojego powodu. Bardzo się cieszę.
Ale zajebiście.
Znowu się spotykamy w tym miejscu.
Jak zawsze.
Przyciszać mam mikrofon, ten, słuchawki?
A tak, żeby... A żeby tak już przejść do sedna?
Nie, czemu ja nie krzyczę? Ja jestem opanowany człowiek.
No raczej nie będziemy krzyczeć, bo nie ma powodu, żeby krzyczeć.
No właśnie.
No to nie przyciszę.
Yy, no, no to nie wiem, Brian może, czy Eitan, nie wiem.
Nie no, wypowiedz się, Brian.
Yy,
Już ja się wypowiedziałem.
Dobra, no to tak na wstępie. Faktycznie umawialiśmy się co do tego kolesia. Natomiast sposób, w jaki to wczoraj rozegraliście, no pozostawia w kurwę do życzenia, no nie? My sobie nie pozwolimy na to, żebyście w ten sposób się zachowywali, jakbyście byli, nie wiem, co najmniej królami tego sojuszu i rozkazywali.
Mhm.
Mogłeś mi, nie wiem, na szepcie przypomnieć, ej stary, umawialiśmy się i rozegrałbym to zupełnie inaczej.
Mhm.
Natomiast jak ty mi przy moich ludziach wypier- mówisz z tekstem wypierdalaj, na to nie pozwoli, bo nie jesteśmy na ty. Tyle w temacie.
Znaczy, wiesz, ja po pierwsze do ciebie, do ciebie to nie było wprost, nie? To było do chłopa. To ale poczekaj.
Nie, ale było do jednego z moich. W momencie, kiedy mówisz do Maciusia, to tak jakbyś mówił do mnie, tak?
Dobrze, ja, ja rozumiem, ja rozumiem. Sz, sz, sz...
I, ja, i my, my się trzymamy.
Ale powiem tak, nie? Ja bym chciał też swoją e, wersję powiedzieć, a czy coś tak ode mnie i nie chcę być przerwany, także dzięki wielkie za uwagę. E, z racji jak kolega się do nas i do całej gildii po prostu tutaj zwracał, to ja odpowiedziałem mu w takim samym tonie. E, to jest tylko tyle ode mnie. Nie wiem, czy to zrozumiesz, czy nie zrozumiesz, ale ja tam więcej nie będę, wiesz, chciał się gryźć nad chłopem, e, który już nawet nie jest w sojuszu, z czego, no, nie dziwi mnie to. I kolejną rzeczą jest tak, że no rozumiem, że to mogło trafić w twoją gildię, także z mojej strony przepraszam, nie? Ja nie będę powtarzał takich rzeczy, jeżeli to będzie dotyczyło twojej czy kogo innej gildii. Po prostu rozwiążę to w trochę, trochę łagodniejszy sposób, przypominając ci, tak jak ty właśnie zasugerowałeś.
No to jest chyba mamy jasną sprawę, no po prostu się szanujmy i tyle, a nie, że zachowujecie się tak, jak się zachowujecie, bo wiesz, tekstem rzucam ci ultimatum. Ultimatum, no sorry, bo co? Bo co mi zrobisz?
Znaczy, wiesz, mi wychodzi, na to, że jeszcze mi chodzi, że jeszcze troszkę, nie, i zaraz to będziemy mieli Ksalpen w teamie, bo wiesz, no bo w sumie zrobię z nią sobie Dudusia, nie?
No, było bardzo nie na miejscu.
Na tej zasadzie. I ktoś coś powie na Ksalpen, a ja zrobię burdel. Bo się do niej sadzicie. Wiesz, to, to jest na takiej zasadzie, ja, to, ja, ja, ja tak to widzę, nie?
Ale nie porównywajmy jak innej osoby, która sobie przejebała o ciebie versus cały sojusz, co nie, który sobie ona przejebała.
Ale nie, człowiek...
No tak.
Trochę taka inna skala.
Dokładnie, a i wiesz, no na tej zasadzie to ja też mógłbym w tym momencie do Ozja, do Oziego wyjebać z tekstem: ej słuchaj, wypierdol kurza, bo ja nie chcę z nim grać, tak, bo też z kurzem mieliśmy spiny, a, ale jakoś jesteśmy w stanie powiedzieć, dobra, było, minęło, teraz kurzu jest pod jurysdykcją Oziego, jak kurzu coś odpierdoli, to Ozzy za to poniesie odpowiedzialność.
Znaczy mi się wydaje, że każdy powinien odpowiadać coś sam za siebie, nie? I tak samo nie, że gildia odpowiada za jednego członka, bo nie wiadomo, co Topkowi może to łba strzelić, jaki typek jest. Ja mówię, no my poznaliśmy G P My, poznali, my poznaliśmy Gibkiego takiego, jaki był i taki się nam nie spodobał i był bardzo chamski wobec nas i wobec całe, całego teamu, a poświęciliśmy mu czas.
To ja już w ogóle mam. Sorry, że się pierdalam.
Także ja mówię, po prostu odpowiedziałem w taki sam sposób, taki jak on odpowiedział naszym. Znaczy podziękował w sumie, nie? Także mówię, no ja więcej nie chcę, nie mam ochoty rozdrapywać, po prostu to był taki, taka jedna osoba, którą, no, którą, która po prostu ciśnienie, ciśnienie podnosiła i jak zauważyłem, że no to trudno, mogłeś, mogłeś nie zauważyć tego, co ja napisałem do siebie, ale zareagowałem jak zareagowałem i nie, nie, no i trudno. Tak, taka jest moja reakcja. Wiem, że nie powinno się poniżać ludzi przed, przed trzydziestoma innymi ludźmi, ale no niestety, taka była moja reakcja i, i te, tego nie zmienię, i tego nie zmienię, no trudno.
No generalnie wyszło tak, żony Ozzy, przepraszam za to, ale wczoraj po prostu nie miałem wyboru, musiałem tak zareagować, a nie inaczej.
No i poprawnie.
Wiesz, że do ciebie nic nie ma.
Ale poprawnie zareagowałeś, ja bo nie wiem, jak ty zareagowałeś do Ozego, nie? Ja się, wiesz, ja szanuję, mówię, ja do ciebie nic nie mam, jesteś spoko. A i też rozumiem, że tak, w taki sposób żeś to odebrał. Także mi się wydaje, że tutaj chyba już, jeżeli masz coś jeszcze do dodania, to dodaj. Ja nie chcę zamykać tematu przed tym, jak ty go nie zakończysz. Także jeżeli masz jeszcze coś do dodania, to powiedz.
Jeszcze jednak nie było na przyszłość takich spin. Proponuję, żeby faktycznie, jeżeli mają być tacy gracze, którzy mają nie być w sojuszu, bo mają być przez nich spiny, żeby była czarna lista i konkretnie, żeby było zaznaczone i to na sojuszu, żeby była napisana, a nie wasza czarna lista, czy, czy widzi mi się, żeby nie było tak, że, bo to jest też trochę wchodzenie w, wiesz, w suwerenność gildii. Nie przyjmujcie tego, bo my go nie lubimy. Nie. Jeżeli będzie czarna lista i napisane, koleś odpierdolił to, to i to, yy, jest spalony u nas, no to wtedy wszyscy to przejmują, tak?
Mhm.
To, to tak jak czubek.
A, a, a tej listy w ogóle nie ma. Znaczy niby gdzieś tam jest, ale na przykład tego Kogiego nie było na tej liście, więc skąd, skąd ja mogłem wcześniej wiedzieć?
O, właśnie.
Owszem, zapytałem się ciebie i tak ty mi
Przykładem.
Czubek złodziej.
wyjebałeś tekst.
No i każdy wie, o co chodzi.
Dobrze.
Ale ja już to proponowałem jakiś tydzień temu, żeby wpisać powód, dla którego się dodaje na czarną listę, bo ta czarna lista też wyglądała do pewnego momentu tak, jak po prostu zlepek dziwnych ników, które wam się mogą nie podobać, a nikt nie wiedział, dlaczego wam się nie pod- podobają.
E, No właśnie ten, ogólnie to ja mam taką propozycję.
Bo na przykład powiedzmy, poczekaj, sorry na chwilę, bo na przykład y, taką Ksalpen, no to wszyscy wiedzą, wystarczy dojść do jakiejkolwiek gildii, która miała z nią styczność, już każdy o tym wie.
Mhm.
Ale na przykład powiedzmy, no dajmy na to pierwsze jakieś tam gość, kurwa, z y, czarnej listy, Franek, co to w ogóle jest?
Złodziej jebany z plot.
Złodziej.
No, ale, ale na przykład,
No dobrze, ale żeby informacja była podana dalej, to tak jak mówi właśnie Brianuszka, żeby to było nie na zasadzie, że gdzieś tam jest czarna lista, nie wiadomo o co chodzi, dodane niki, e, żeby to reszta po prostu wiedziała, na co
no, ale
Słuchajcie, zróbmy tak, że, że ja po prostu wezmę jakby pieczę nad tą e, czarną listą, ty Ejter mi podasz w skrócie, kto te osoby, które wypisałeś, e, odjebały.
zważać, bo to jest dobre.
Mhm.
Ja usunę te wiadomości, wrzucę jako jeden post z tymi powodami rozpisałem. Właśnie dzisiaj edytowałem, bo kierując się w sumie tymi wskazówkami, bo faktycznie dobrze wiedzieć, o co w tym chodzi. I ja po prostu, wy macie, macie jakiegoś chuja, to mi go podrzucacie, ja go wrzucam na czarną listę, ale z powodem, nie? I ona będzie w jednym poście taka jedna długa po prostu.
No, no spoko. No, my się najwidoczniej, ja albo jeden z moich oficerów się po prostu spóźnił z wypisaniem czarnej listy, dlatego no to trudno, no. Była sytuacja, teraz przynajmniej mamy jakieś, możemy wyciągnąć jakieś wnioski z tego.
I na przyszłość postarajmy się też, i jak, nie wiem, czy macie osobiste jakieś czarne listy, takie właśnie, e, nie tylko D D, ale reszta, żeby właśnie te, na te osoby mieć jakiś tam wzgląd i, i żeby po prostu uniknąć takich akcji jak teraz. Nie?
Mhm.
Że po prostu y, chcecie kogoś przyjąć, lukacie na czarną listę, jest powód, jest, szanujemy sojuszników, więc kolesiu, koleś wypierdalaj do innej gildii, bo u nas na nie będziesz miejsca.
No tak będzie najlepiej.
Ewentualnie wtedy można jakoś tam, ale szanujmy tą czarną listę, ale właśnie dawajmy te powody, niech będzie to. I pomyślmy też, możemy wspólnie i możecie też wspólnie yy, ogólnie podrzucać też propozycje, kogo można wrzucić na tą czarną listę i to niekoniecznie musi być osoba powiązana z waszą gildią, nie?
Mhm.
Tylko ogólnie osoba, która tam zasłynęła, zasłynęła w świecie Albiona z nie, niefajnych akcji, a, a po prostu nie jest na czarnej liście, jest w jakiś sposób pominięta lub o niej zapomniana. Bo też nagle się takie tacy starzy wyjadacze w cudzysłowie czasami odpalają, podbijają do nowej gildii i próbują tworzyć chuj wie co, nie?
no i tak było.
I mętlik w głowie ludzi on robią. Ale tak, to komunikat jest jasny.
To ogólnie chodzi, żeby było wiadomo, przed czym y, się wystrzegać.
No, dokładnie, dokładnie.
Na zasadzie współpracy, żeby takie informacje przepływały.
Tylko też, żeby nie było burdelu, no miejmy jakieś konkretne powody dodawania na tą czarną listę, a nie to, że nie wiem, pokłócili. Bo wiesz, no sorry, Ejten, ale to jak mi przedstawiłeś, na tyle na ile znam waszą gildię, gdzie wiem, jak wy się zachowujecie odnośnie do sobie siebie, no to dla mnie też, ja to, to nie jest tak, że ja olałem to, co do mnie napisałeś, tylko uznałem, no dobra, no dwa toksiki się pożarły, jeden drugiego zwyzywał, drugi wyszedł, bo tak to odebrałem, no nie?
Mhm.
Tak, dwa toksiki się pożarły. Znasz Mikesza, miałeś okazję z nim porozmawiać. To jest odwrotność definicji bycia toksycznym człowiekiem. Gościu zjebał, wyjebał nasz zerk tak naprawdę.
Mikasz w momencie, kiedy normalnie, na spokojnie chciał mu wytłumaczyć, czemu zrobił źle i dlaczego powinien na przyszłość robić inaczej, zaczął go wyzywać, zaczął się do niego drzeć, weź ty sklej już kurwa mordę debilu jebany. No wiesz, to, to nie jest fajne, nie? Poza tym to też nie była jego y, pierwsza akcja, tak? Taka negatywna.
No uznał was po prostu, że nie wiem, no traci czas na was i tak dalej, no jego opinia przynajmniej z tego co słyszałem, że nie pasuje do tej gildii, bo za dużo jest toksyczna i tyle.
No to on chyba nie wie, nie rozumie definicji znaczenia tego,
Słowa. Ech, to co woli powiedział.
co by wynikało, yy, znaczy co by przekładało się na ogólne rozmowy z nim, bo on raczej z ogarniętym człowiekiem nie miał nic wspólnego.
No, po prostu nie, charaktery nie podpasowały i tyle, no.
Przecież nikogo na siłę nie będzie się, nie będą ludzie trzymać, tak.
Ja widzę
No jasne, że tak.
No tak.
takie, wracając do...
To i to nie o to chodzi, tylko no generalnie nie wiem, czy to jest powód, żeby umieszczać kogoś na czarnej liście. O, w ten... Bo jeżeli na przykład, nie wiem, koleś faktycznie z wami się nie dogadał, tak?
Ja mówię, o, mówię za co został wyrzucony.
Pokłóciliście się, zwyzywaliście się.
Ale co się nie, ale co się nie dogadał, co się zwyzywali? Nikt go nie zwyzywał, to on zwyzywał.
Dobra, on, dobra, no to dobra, on zwyzywał ludzi, okej.
Za to, że ktoś... Ale zrozum teraz, Brianuszka, nie przerywaj mi, bo się zaraz zdenerwuję. Zrozum jedną rzecz, że nikt go nie zwyzywał. Chcieliśmy go nauczyć czegoś i pomóc mu w dalszym rozwoju swoim. Normalnie tłumacząc, jak człowiekowi, jak każdemu z nas, niepodniesionym tonem głosu, nie żadnymi wyzwiskami, niczym. A on y, zaczął nas atakować, zaczął nas wyzywać, zaczął się kłócić z Mik, gdzie po tym jak odpierdolił to, co odpierdolił, został wyrzucony po prostu z gildii.
Dobrze, okej.
No, nawet nikt mu nie zdążył odpowiedzieć. To była bardzo szybka akcja, prawda? No ja takich rzeczy w gildii nie toleruję. Z ludźmi, którzy no, cechują się dosyć niskim poziomem inteligencji, też nie lubię grać. Ten człowiek tak samo jak do naszej gildii nic nie wniósł, a tylko nam napsuł krwi, tak samo i do każdej innej gildii w sojuszu by nic nie wniósł i napsuł wam na dłuższą metę krwi. Kłócimy się o nic nieznaczonego gościa, który nawet pełny dzień nie był u was w gildii.
Nie kłócimy się o gościa,
Mm, możesz nie mówić o jakim...
Więc no to też...
tylko przygotowujemy się, żeby więcej taka sytuacja się nie powtórzyła. To jest raz.
No tak, tak,
Sorry, mogę na chwilę?
Dwa,
ale zrozum też, dlaczego został tam wciągnięty i wyrzucony.
E, Uncia, nie chciałbym być niemiły, ale jeżeli uważasz jedną osobę za nic bezużyteczną i w ogóle, to zastanów się nad sensem twojego istnienia. Bo każda osoba jest coś warta i wnosi coś do każdej z gildii.
Znaczy... Znaczy, no tak, no ale teraz mam takie pytanie, czy taka, taka mało wartościowa osoba jest właśnie warta... Wa, wa,
Ale czym nazywasz mało
Warta
ale
w moich...
kłótni całego
to może być tak, że po prostu
Chłopaki, ale
sojuszu.
wasz setup komuś nie podpasuje.
y, teraz cisza, cisza, ja się wpierdzielę, bo wiadomo jaki jest kontekst. Chodzi o to, że jest to po prostu członek gildii niedawny, a nie oficer, kapitan, czy chuj wie kto, czy mistrz gildii. Chodzi o, no, chodzi o tylko i wyłącznie o to, że gryziemy się, że temat powstał i taka gównoburza i te wszystkie działania przez jednostkę, która nawet nie była związana jakoś emocjonalnie z daną gildią.
Znaczy to po prostu był jakiś typek randomowy i tyle, nie?
Dziękuję za wytłumaczenie tego, co chciałem przekazać reszcie.
Ja prosiłbym też, kurwa, wszystkich, ja też prosiłbym, kurwa, wszystkich, to jest skierowane do wszystkich, żebyście dwa razy przemyśleli, jak coś ktoś mówi, bo naprawdę tutaj nikt z założenia, jestem tego pewny, nikt z założenia nie ma, nie ma, nie ma od razu w głowie, że chce komuś pojechać.
Widocznie mnie nie, nie, nie zrozumieli niestety.
To jest po prostu ewentualnie przejęzyczenie się i bierzcie to pod uwagę, bo często, często są, ta, często są takie uwagi zwracane, a to naprawdę osobie, o rozmówce o to nie chodzi o to, o co wy go posądzacie.
Nie, ja generalnie chcę ustalić tylko jedną rzecz.
Ozjar, bardzo cię dobrze rozumiemy. Tylko chodzi o to, żeby, w, jak to podczas rozmowy, żeby po prostu e, wytłumaczyć tę sprawę, żeby wszyscy rozumieli, a jeżeli są po prostu, tak jak mówisz, przejęzyczenia, czy e, tak jak mówisz, źle wypowiedziane słowa, to żeby ktoś naprostował to, żeby nie
Nie no kurwa, ja się zgubiłem na dzień dobry teraz, nie? Co on <laughs> powiedział, ale dobra.
Tak, ale wiesz, też równie dobrze można się spytać, czy chodziło ci o to?
było kłótni.
I osoba rozmówca powie, nie, nie chodziło mi o to, przejęzyczyłem się, sorry. Bo na przykład też taka sytuacja była, jak mój tam oficer Kastanik napisał, że mięso armatnie. A wiecie, wiadomo, że nie chodziło mu, że mięso armatnie, że gracze źli, do dupy, czy, czy coś w tym stylu, tylko po prostu jako tam forma taktyczna
Ja go też prostowałem.
Na takich tekstach to bez przesady, panowie, że takie coś to się nie obraża.
Dobra, ale czy mogę, czy mogę coś powiedzieć jedną rzecz? Prosiłbym teraz mi nie przerywać. Generalnie próbuję ustalić jedną rzecz, tak do clou. Czyli w tym momencie chciałbym ustalić, bo jest jednak Albion to jest gra społecznościowa, są różne społeczności, w jednej społeczności komuś jest lepiej, w drugiej gorzej. Czyli jeżeli jedna społeczność z gildii, jedna nasza, jedna nasza gildia kogoś nie zaakceptuje i powie, że nie, ten koleś tylko psuje krew, nieważne w jakich okolicznościach, chodzi o to, że koleś do tej jednej gildii się nie nadaje. Czy z automatu ta, taka osoba ma bloka do wszystkich gildii w sojuszu? Bo ta jedna gildia tak powiedziała, czy nie?
Mi się wydaje, że nie. Nie, mi się wydaje, że nie.
Mi się wydaje, że nie.
Ja ci dam na przykładzie, dajcie mi powiedzieć. Eee, Imso poszedł do Dungeon Defendersów czy do e, Braterskiej?
do mnie i zostało z niej wyrzucone.
No, no to tak jak rozmawiałem tutaj chyba, oj, z kim ja tutaj roz...
Ze mną, ze mną, ze mną.
No, no właśnie, bo to właśnie była taka sytuacja, że na początek e, poszło na w polskim czacie, że zaczął po prostu się odpalać. Później tak samo rozmawialiśmy z nim. Niby wszystko było ok, ale na koniec po prostu sam siebie podsumował. E, No i powiedział, że nie będzie po prostu w, w żaden sposób ograniczany przez ludzi, że on się nie podporządkuje, że e, będzie po prostu robił co chciał na tym polskim czacie, a nam po prostu chodziło o to, żeby w, no, nie robił e, globalnie jakichś e, mm, scen, tylko że jeżeli z kimś chce porozmawiać, to żeby to tam w swoim zakresie robił. No on powiedział, że nie, on po prostu będzie robił co chciał i, i tyle. To, to zapytałem się, czy będzie robił dalej sceny. E, On mówi, że po prostu nikt mu nie będzie mówił. No i ciężko, ciężko, opornie było ciężko. No możecie ewentualnie też się wypowiedzieć, jak, jak u was było, dlaczego wypadł od was.
Znaczy w sensie od nas, czy od tego? Bo u nas też był, nie?
No tak, od Ozjara to po prostu...
Eee,
Znaczy ja powiem tak, bo zawsze się y, stosuje do czarnej listy, jak osoba, jak ktoś, jakiś mistrz gildii zwraca uwagę, że ta osoba jest na czarnej liście, to ona jest y, usuwana z gildii.
Ale... Tak, tak, ale on nie został wpisany na czarną listę, on po prostu e, został usunięty w, za porozumieniem <laughs> stron.
no wiesz, z mojej strony to było wyglądało tak, nie, że jak ja się wtedy zadzwoniłem, zadzwoniłem też do Migoresa i się zapytałem po prostu, jak sytuacja wygląda, czy chłop jest szkodzący dla tego sojuszu, czy mogę sobie po prostu go wziąć, bo nam brakuje healerów i w może, może dałoby się chłopa zmienić, bo mamy dosyć specyficzne podejście do ludzi i, i no mieliśmy nadzieję, że coś tam się w nim da jakoś skusić. Ale Funcia z góry powiedział, nie, chłopie, jak przyjdziesz kurwa mi tu najebany na, na, na Discorda, to lepiej żebyś nie wchodził, nie? No i od tego czasu chłop nie wchodził.
Ale nadal jest w gildii? Nie, został już usunięty.
Nie, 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 został usunięty. No, nie było żadnego, nie chciał z nami grać, bo najwidoczniej, wiesz, wybrał sobie, tak jak mówiłeś, własne życie i własną ścieżkę. No to trudno, mi tam nie było za szkoda go zobaczyć, ale zapytałem się was, czy nie byłoby żadnego problemu, nie? Dlatego mi to też chodzi, wiesz, tak, dla mnie to jest dosyć istotna informacja, jak już ktoś na przykład ci pisze, nie, czy ta i ta osoba no, no, wyleciała z, od was z gildii z jakiegoś powodu poważniejszego, czy po prostu bo się, bo się nie, nie potrafiliście zgrać, nie? W takim momencie, jak ty mówisz, no wiesz, możecie się z tego spróbować, może u was się przyjmie, no to, no to w czym ty, w czym tu widzę problem? Jak, jeżeli jest jakaś osoba, która na przykład zrobiła coś typu, nie wiem, oficer zajebał kurwa pięćdziesiąt baniek, nie, i spierdolił z gildii, no to to jest oczywiście czarna lista i to jest takie no-go dla całego sojuszu chyba, nie? A jak, jak...
No to tak.
Tak, i wtedy takie informacje są przekazywane po prostu tak, żeby były podane konkretne informacje, żeby reszta po prostu wiedziała, o co chodzi z tą czarną listą i osobami, które są wpisywane.
No wiadomo.
A tak jak tutaj już dałem ten przykład, jak to wygląda z osobami z innych gildii, no to raczej nie wyklucza to, żeby przeszedł do innej, jeżeli jest szansa, że przypasuje.
Mhm.
To już chyba wyjaśnione jest.
No.
Jeżeli nie ma powodu,
Chociaż z tego co widzę, to i tak, jeżeli ktoś przeskoczy przez jedną, przez, do, z jednej do drugiej gildii w sojuszu, to i tak z tego sojuszu wyjdzie prędzej czy później.
no to znaczy, że mamy mniej więcej podobne zapatrywanie się w ludziach.
Trudno, no wiesz. Człowiek, jak to ktoś już powiedział, człowiekowi jest nierówny, czy coś tam, każdy jest inny, każdy ma jakieś swoje widzimisię, nie? I starajmy się wy-, wynaleźć.
E, Charakter. Chodzi o charakter, że każdy ma swój charakter, jest, e, można powiedzieć w innych słowach, e, nie to, że specyficzny, ale wyjątkowy.
Dokładnie. No wiesz, dlatego my się też baliśmy do was tutaj przejść, znaczy do nas na sojuszowy Discord, bo my jesteśmy bardzo specyficzni i jak ostatnio, kurde, weszliśmy na, na Discorda i zaczęliśmy się bawić w to, co my się zawsze bawimy, to kurwa wszyscy mi tu grozili, że, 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 że każdemu będę musiał po pięć baniek płacić.
Halo? Przepraszam za spóźnienie. Ja miałem sprawę do załatwienia.
Także no wiesz, no mówię. Każda gildia jest specyficzna i każdy, ka, ka, każdy, każdy człowiek jest inny, nie?
Dokładnie, dokładnie.
No póki nie pójdę jakieś większe wyzwiska albo coś w tym stylu, to wątpię, żeby ktokolwiek się uraził.
Raczej pompa będzie.
No i generalnie uwaga jeszcze do Oziego. Ozzy, kurwa, jak jesteś liderem sojuszu, to...
To?
Bo mnie najbardziej wczoraj tak naprawdę podkurwiło to, że eighteen tak wyjebał, jakby on to organizował ten. A mógł powiedzieć, ej Ozzy, umawialiśmy się na przykład, że on nie idzie, a, a Brian go wziął, tak? A nie, że on, on zaczyna rozkazywać też na, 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 na tym, na evencie, który w sumie ty organizowałeś. Więc prośba do ciebie, Ozzy, kurde, nie wiem, wyhoduj sobie w końcu włosy na jajach i zacznij.
Znaczy to nie była kwestia, znaczy ja tak tego nie odebrałem. To też nie było e, spersonalizowane do żadnego oficera, żebym też tu jakby wkraczał, czy żebym też za bardzo nie miałem czasu na reakcję, bo od razu Maciusie się oburzyły i wyszło. To była dosłownie, no to trwało, nie wiem, chwilę, nawet nie zdążyłem w sumie nic powiedzieć. No to też było takie, że nikt mi nie dał nawet czasu na jakąś reakcję, żeby cokolwiek powiedzieć. Nie? Jak już z tobą pisałem Brianuszka, to już było, to było, nie wiem, z dwie minuty po fakcie, ale wy już wyszliście z Discorda, nie? I jakby zareagowałem, tylko że pisałem z tobą na privie, bo ciężko było inaczej.
Ale myśmy nie wyszli z Discorda, poszliśmy na kanał Łaciusiów. Na Discordzie zostaliśmy.
No tak, znaczy opuściliście kanał Open Z V Z, na, na, na którym się wszystko działo, ale też, ja też nie mogę, nie mogę wyburzać,
Nie, wczoraj to wyszło jak wyszło. No. Powiedzmy, że mamy przestrzeń ten, wyciągnęliśmy wnioski.
Jesteście bardzo impulsywni.
wiesz o co chodzi. Ja też nie mogę, ty też. <laughs>
<laughs> Dlatego się zaśmiałem.
Ja nie mogę, wiesz, jednak jest event, jest tam jakieś ramy czasowe i nie mogę powiedzieć, dobra, wszyscy, tam było ponad trzydziestu ludzi, koło czterdziestu. Nie mogę powiedzieć, czekajcie, wyjaśnię sprawę, wrócę za, nie wiem, dziesięć minut. No to już był ten moment,
Lepsze by było to tak naprawdę niż nic.
już składaliśmy kompozycję i tak dalej. Proszę?
dziesięć minut by nic nie zbawiło. Naprawdę. Rozumiem, jakby było trochę to dłuższe, ale już bez
Rozwiązanie tego konfliktu też mogło być po evencie sojuszu.
No, ale wyjaśnić po prostu taką zwyczajną, prostą sprawę. By nie było takiego oburzenia, jak było.
No nie wiem, no było, minęło po prostu.
Ja też dodaję w tej chwili punkt do regulaminu sojuszu, który będzie brzmiał następująco. Dowództwo jest zobowiązane do załatwiania jakichkolwiek, e, jakichkolwiek nieścisłości e, bądź, e, bądź problemów na czacie, na, na kanale Rady, a nie publicznie.
No dobra.
No dokładnie, bo my byśmy tak naprawdę wczoraj nie wyszli, gdyby właśnie to nie było publicznie i po prostu moje chłopaki zareagowały, no już musiałem z nimi iść, tak?
To też myślę, że
Dobra, Brianuszka, ja rozumiem, ty jesteś bardzo wspaniały człowiek, ja już, już, już nie rozdrapujmy tego, już dziesięć razy było powiedziane, mi się wydaje, że każdy zrozumiał.
Hmm. Nie, nie, nie jestem wspaniały, spokojnie.
Ale nie, mi chodzi o, że, że dobre masz serce na swojej gildii, ja cię rozumiem. Też kiedyś taki byłem i też taki jestem.
Hmm. Ała.
Wbrew pozorom.
Dobra, to koniec waszych kłótni.
Zajebałem sausa.
No i gratuluję. Dobra.
Brawo ty, to
Dobra robota.
Spierdalam w takim razie.
zabiłeś pół gracza, jak się z tym czujesz?
Dzie- dzięki panowie, że się spotkaliście w, w naszym...
Bardzo dobrze, bo myślałem, że zginę i nie będę miał się czym chwalić.
Z naszego powodu elo. Spierdalam. Ja pierdolę.